No i co? Siemanero. Witam w tych pięknych okolicznościach przyrody. 7 rano. Pospane. Idziemy na rybki. Pierwszy kurczę filmik. Czy się stresuję? Ani trochę. Co tu przedłużać? Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Idziemy sobie na pierwszą miejscóweczkę. No staramy się to robić przed wszystkimi, kurczę, bo te wody są tak przeorane przez wędkarzy, że to jest głowa mała, ale zawsze, zawsze coś się jednak uda wyskrobać. Znaczy taką mam nadzieję przynajmniej dzisiaj, nie? Pogoda mgiełka. Kalendarz wędkarski niestety nie współpracuje. Mówi, że będzie lipa. No ale zobaczymy, nie? Co, łowimy sobie bez ciśnienia, bez presji, bez jakichkolwiek oczekiwań. No bo wiadomo, moi drodzy, jak się oczekuje, to można się szybko, szybko rozczarować. A ja staram się lepiej zaskoczyć pozytywnie niż rozczarowywać za każdym razem. Rybka nie musi być. O, proszę bardzo, kamyczek. Elegancko. Trzeba sobie go odczepić, żeby nie stracić przynęt, bo no niestety to nie jest AliExpress. Nie mamy AliExpress za rogiem. I nie kupimy tego dosyć tanio jak na Ali. Rybki na poprzedniej miejscówce chyba jeszcze śpią, więc no nie będziemy im przeszkadzać. Spróbujemy sobie na nowe i zobaczymy, zobaczymy. Może jest jakaś nadzieja. No i elegancko, mamy coś pierwszego. Na raczka. Zobaczymy, co tutaj jest. Może okoń. Ale szarpie się. Uhuhu. Moi drodzy. To nie jest byle co. Opa. No i opłaca się, moi drodzy, opłaca się. Zaraz go tutaj wyciągniemy. Słuchajcie, no nie mam miary, ale to jest jakiś dobre 32 centy. No, bardzo ładna ryba. Widziałem, że tutaj się płoszy. Drobniczka. Pozdrawiam z tego miejsca pana Adriana Kanie. Powiedział mi, że montował raczka. Zamontowałem raczka. No i jest bardzo piękny okoń. No co, łowimy dalej, nie? Może coś tam się dalej uda złowić.
No i co, ogranicza nas niestety tylko bateria. Nie ma innych barier. Tytułem zakończenia bądźcie wyrozumiali w pierwszym filmiku. I co? Dziękuję za poświęcony czas. <laughs> Pozdro.